No niektórzy pisali mi w komentarzach, że za słabo opryskałem te brzoskwinie. No ale tylko zobaczcie. Zero śladów jakiejkolwiek kędzierzawości. To samo drugie drzewko. Piękne, niezdeformowane liście. No też zobaczcie, ile tutaj się powolutku w różnych miejscach owoców zawiązuje. Szczególnie właśnie na tej odmianie Saturn. Bo ta druga, Inka, nie wiem, czy tutaj coś zawiązane jest. No jeszcze się te kwiatki trzymają, więc możliwe, że i z tego jakieś owoce będą próbowały wyrosnąć. No ale oprysk, jak widać, skutecznie ochronił drzewka i chyba nie warto przesadzać tutaj w tej kwestii. No ja pryskam 2 razy w roku. Jesienią staram się opryskać miedzianem, a na wiosnę sylitem.